Chciałbym jakoś pomóc doktorowi. Może zadzwonię do Harry'ego, poproszę go, żeby pogadał z ojcem. Nie, Norman nigdy go nie słuchał. Próbował wręcz obciąć fundusze na jego stacje badawcze. Ej, jedna z tych stacji jest niedaleko stąd. Sprawdzę, jak działa pod nieobecność Harry'ego. Muszę jakoś pomóc doktorowi. Coś wymyślę.
Uśmiech!
Harry zostawił mi wiadomość, zanim wyjechał do Europy.
Pete, mam prośbę. Mama pracowała nad stacjami badawczymi, które niosłyby społeczną korzyść. Uruchomiłem je, ale wyjechałem i boję się, że Oscorp je wyłączy, jeśli nie dostrzeże w nich zysku. Może mógłbyś je kontrolować? Więcej szczegółów poznasz w każdej z nich. Dzięki, stary. Dopóki tam będą, będę czuł obecność mamy.
Rachunków za to nie zapłacę, ale ten projekt wiele dla niego znaczy.
Ustawiłem w mieście kilka stacji badających powietrze. Mają mierzyć, jak to było, zanieczyszczenia, zanim osiągną toksyczny poziom. Swoją drogą, myślę, że Oscorp wolałby, żeby projekt upadł, zanim wyjdzie, że psują powietrze.
Stężenie węglowodorów policyklicznych w powietrzu jest zbyt wysokie i ciągle rośnie. Jeśli tak dalej pójdzie, ludzie zaczną umierać. Cząsteczki gromadzą się w punktach zapalnych, jak małe chmury smogu. Muszę pobrać próbki, a potem na ich podstawie ustalić źródło.
Te chmury są paskudne, ale muszę się przez nie przebić. Jeśli te chmury są widoczne gołym okiem, stężenie toksyn musi być ogromne. I mam cię! Pobieram dobre próbki. To znaczy zawartość to trucizna, ale próbki dobre.
<coughs> Mam! <coughs> Jakbym przytknął nos do rury wydechowej. <coughs> Napędzam tym ludziom niezłego stracha, jak zwykle. Ha, źródłem tych związków są dwa modele samochodów i wadliwy komin. Lepiej zrobię zdjęcia. To moje najlepsze zdjęcie komina. Super. Doskonałe światło. No, stacja Harry'ego właśnie ocaliła zdrowie mieszkańców. Ciekawe, jak teraz Oscorp udowodni, że jest zbędna.
Spidermanie, Shocker uciekł. Okrada bank na 31 Wschodniej.
Co się stało? Myślałem, że trafił za kraty.
Bo trafił, ale jeden ze strażników podszedł do jego celi i go uwolnił. Wręczył mu nawet jego kostium.
Wiedziałem, że Szoker ma jakichś wspólników. Wyciągnęliście coś ze strażnika?
Nie mieliśmy szansy. Nie żyje. Ten, kto się nim posłużył, zadbał o swoją anonimowość.
Szlag.
Z nagrania monitoringu wynika, że klawisz był w jakimś transie. Może to kwestia oświetlenia, ale wydawało mi się, że świeciły mu oczy.
Nie przerażaj mnie! Lecę do banku, spróbuję się czegoś dowiedzieć z pierwszej ręki.
Dobra robota, Spidey.
Nie miałeś się bujać na jakiejś sieci? Spidermanie, pokaż sieć!
Nie widziałem cię nigdy z tak bliska. Ekstra.
Peter, przyjrzałam się sprawie demonów. Najwyraźniej po cichu zajęli miejsce zwolnione przez Fiska.
Miejsce, które ja stworzyłem, wsadzając Fiska. Jameson miał rację. Demony to moja wina.
Miałeś pozwolić Fiskowi zgrywać ojca chrzestnego? Wszystko gra? Brzmisz jeszcze posępniej niż zwykle.
Możliwe, że właśnie straciłem pracę. Miasto, a właściwie Norman, cofnęło dofinansowanie.
Pete, przykro mi. Gdyby Harry tu był, przemówiłby ojcu do rozsądku. Znajdziesz innego sponsora. Twoja praca jest zbyt ważna.
Dzięki, MJ. Odezwę się później.
A ja na to pocę się, bo masz termostat ustawiony na 30 stopni. Nie masz nic przeciwko?